Baczność. Sztandar Szkoły Podstawowej nr 15 imieniem Adama Mickiewicza w Przemyślu wprowadzić. Do hymnu. Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszej uroczystości, która jest związana ze świętem szkoły, tak naprawdę z Dniem Patrona, którym jest oczywiście Adam Mickiewicz. O całej historii i o tym, dlaczego właśnie dziś mamy święto naszej szkoły, święto naszego patrona, przypomną nam uczennice klasy czwartej A.
Witamy szanownych gości, nauczycieli, pracowników i uczniów piętnastki. To zaszczyt dla nas, że swoim przybyciem uświetniliście obchody Dnia Patrona naszej szkoły.
Czerwcowe święto w Szkole Podstawowej nr 15 imienia Adama Mickiewicza stało się już szkolną tradycją i jak co roku właśnie w czerwcu obchodzimy święto piętnastki.
Naszej szkole patronuje od 6 lat ktoś naprawdę wyjątkowy. Adam Mickiewicz, wybitny poeta, patriota, działacz niepodległościowy, publicysta i nauczyciel. To nasz patron, Adam Mickiewicz, którego zasługi dla polskiej kultury są doskonale wszystkim znane.
Przypomnijmy, że właśnie w czerwcu 1822 roku, czyli dokładnie 202 lata temu, w Wilnie polski wydawca i księgarz Józef Zawadzki wydał po raz pierwszy ballady i romanse Adama Mickiewicza. Do dziś w tej litewskiej stolicy widnieje pamiątkowa tablica informująca o tym wydarzeniu.
W tym roku z okazji szóstej rocznicy nadania imienia naszej szkole mamy zaszczyt zaprosić Was na święto patrona szkoły w zupełnie innej odsłonie.
Już za chwilę przed Wami wydarzy się coś, czego jeszcze w naszej szkole nie było. Życzymy Wam dzisiaj miłych wrażeń i dobrej wspólnej zabawy.
Dobrze, moi drodzy, ale zanim przejdziemy do części artystycznej dzisiejszego programu, to proszę wstańmy, całość baczność. Sztandar Szkoły Podstawowej nr 15 imieniem Adama Mickiewicza wyprowadzić.
Dziś piękność Twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po Tobie.
Adamie, kolacja stygnie.
Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko na błękitnym Niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitem, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świeżo gryka jak śnieg biały. Ależ mnie znużyło pisanie tej epopei. Och, muzy, cóż za wyczerpującym zajęciem mnie obdarzyłyście. Gdybym wiedział, że to takie wyczerpujące ciało i duszę, byłbym niechybnie został.
Bliżej, coraz bliżej widać napis koniec wielki serial, człowiek przestał już zachwycać. Umarłe drzewa proszą o litość, umarłe drzewa przed śmiercią krzyczą. Umarłe drzewa proszą o litość, umarłe drzewa przed śmiercią krzyczą. Już czas, już czas, już czas.
Na Boga, cóż to jest? Kto, co, o co chodzi?
Słuchajcie, coś niedobrego dzieje się z naszym kierownikiem.
Ale co takiego? Czyżby zachorował?
Raczej nie. Zdaje się, że zaczął nagle mówić od rzeczy. Wyobraźcie sobie, podczas wczorajszej rozmowy telefonicznej powiedział do mnie, że jest zajęty, bo pisze epopeję narodową.
Że co?
No właśnie, też byłam tym zdziwiona, ale o wilku mowa. Ciii, chyba właśnie wchodzi.
Witam wać panny.
Dzień dobry, panie kierowniku.
Dzień dobry, szlachcianki, waszmościanki. Zacne panny, widzę wasze wymowne oblicza, swoją drogą bardzo piękne lica, ale praca czeka, a wiecie, jak na mej duszy leży ten ważny temat. Niech tylko zaglądnę w mój sztambuch. Jest! Sposoby ochrony środowiska i działania proekologiczne w mieście Przemyśl.
Panie kierowniku, pozwolę sobie jako pierwsza przedstawić moją propozycję. Otóż w jednej z przemyskich szkół podstawowych, niejakiej Szkoły Podstawowej nr 15 imienia Adama Mickiewicza.
Imienia kogo?
Imienia Adama Mickiewicza. Dzieją się fantastyczne rzeczy i to w klasie pierwszej. Uczniowie doskonale radzą sobie z segregacją śmieci, co jest niezwykle ważnym dla naszego miasta zjawiskiem. Zresztą sami zobaczcie.
Fortunes of time, making up our rhyme.
How do we say tomorrow?
Given up for, can you make a choice?
Is it black? Is it gray? Is it yellow?
Fotony pomogą Wam posprzątać klasę, ale musimy sobie przypomnieć, co będziemy dawać do których pojemników. Więc teraz zadanie dla Was. Co oznacza brązowy pojemnik? Bio. Niebieski pojemnik to papier. Czarny pojemnik to odpady.
Punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, to tutaj zaniesiemy komputer, klawiaturę, myszkę, telewizor. Do apteki zaniesiemy leki. Zużytych baterii nie dajemy do innego pojemnika, tylko do pojemnika z zużytymi bateriami. Pojemnik zielony to szkło. I pojemnik żółty to plastik i metal. Bardzo dobrze. To, moi drodzy, teraz para będzie pracowała razem z fotonem. Jedna osoba kieruje fotonem, a druga się zastanawia, co zabrać z podłogi i włożyć do odpowiedniego pojemnika.
Mother Nature made it green, prettiest place you've seen. People don't know what they need. Open your window. What do you see? Do you remember how it used to be?
All of this crying while the earth is dying.
It's a shock they won't stop because of money.
America is long, figuring the cost.
You can hang your head in shame. It's disgusting. Mother Nature made it green, prettiest place you've seen.
Pięknie, brawo dla was, dla was wszystkich. Potraficie segregować śmieci i dzięki wam nasza planeta jest zadbana i będzie zadbana, bo wy w przyszłości i teraz dbacie o nią.
Niebywałe, wręcz godne poematu lirycznego. Muszę koniecznie o tym napisać w moim następnym utworze. Brawa, brawa!
Teraz kolej na moją propozycję i szczerze wam powiem, że sama jestem z siebie dumna. Otóż, panie kierowniku, moją propozycją na ochronę środowiska w naszym pięknym mieście jest organizacja pokazu mody ekologicznej. Tak, to jest to. Szanowni Państwo, witam na pierwszym w Przemyślu pokazie mody ekologicznej. Przed Państwem pierwszy, niepowtarzalny uniform ekologiczny, zrobiony z plastikowych butelek po wodzie. Oto kolejna propozycja na nadchodzące lato. Efektowne wdzianko zrobione z folii. Popatrzcie sami, że prezentuje się bardzo okazale.
Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. You trade your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must
Na zakończenie prezentacja na nadchodzące lato. Oto jedyna i niepowtarzalna kreacja tekturowa. Wielkie brawa!
The fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us all with the eye of the tiger. Face to face, out in the heat, hanging tough, staying hungry. They stack the odds till we take to
Absolutnie arcypięknie. Gratulacje. Niezwykły pokaz mody ekologicznej. Myślę, że w tym sposobie na ekologię coś jest.
Z kolei ja jestem przekonana, że naszym potężnym narzędziem w walce z zanieczyszczeniem środowiska naszego miasta będzie piosenka ekologiczna.
Czysta ziemia, zdrowa woda, błękit nieba i przyroda to prawdziwe skarby nasze. Gdy jest jasno, światło gaszę. Lubisz przyrodę, szanuj ją. Ziemia to jest nasz wspólny dom. Lubisz przyrodę, szanuj ją. Ziemia to jest nasz wspólny dom. Sarna biegnie skrajem łąki, leci motyl do biedronki. Piękny zapach lasu czuję, śmieci w domu posortuję. Lubisz przyrodę, szanuj ją. Ziemia to jest nasz wspólny dom. Lubisz przyrodę, szanuj ją. Ziemia to jest nasz wspólny dom. Jedźmy razem nad jeziora. Lato to najlepsza pora. Czy wyrażasz na to zgodę? Ale najpierw zakręć wodę. Lubisz przyrodę, szanuj ją. Ziemia to jest nasz wspólny dom. Lubisz przyrodę, szanuj ją. Ziemia to jest nasz wspólny dom.
Wszystkie pomysły moich koleżanek są naprawdę świetne i trzeba przyznać, że się postarały. Ale moja propozycja jest też godna waszej uwagi. Skoro nasz pan kierownik zakochał się obecnie w poezji, naszym sposobem na zwrócenie uwagi wszystkich mieszkańców miasta na temat ekologii w naszym mieście jest najwyższej rangi poezja.
Brawo, brawo, to jest mej duszy najmilsze.
Nasza ziemia to piękna kraina. Na niej skały, lądy, morza. Wiele różnych przedziwnych zjawisk i tajemnic w sobie chowa. Wszyscy zawsze dbajmy o ziemię, aby oazą dla nas była. By jej człowiek nie zaśmiecał, pełnią życia nam tętniła. Brudna woda, nieczyste powietrze, precz spaliny, nieczyste odpady. Więcej tego nikt z nas nie chce. Nowe trzeba mieć zasady. Wszystkie żale dziś ludziom ogłaszaj, niechaj ciągle o ciebie dbają. Nasza ziemio, niech cię mieszkańcy wciąż z odpadów oczyszczają.
Drogie waszmościanki, spisaliście się naprawdę wyśmienicie. Pozwólcie, że teraz dzięki pomocy mym muzom oddam się błogości poezji i napiszę o tym swój nowy poemat.
Chyba zasnąłem. Co za sen! Śniło mi się, że żyję w XXI wieku w niejakim mieście Przemyśl. I na dodatek mówiono do mnie panie kierowniku. Co za niecodzienna jawa. Dzięki Bogu znowu jestem w domu w wieku XIX. Ale swoją drogą ten Przemyśl i ta piętnastka i to, co oni tam robią, nadaje się na kolejną epopeję narodową. Cecylio, już idę, moja droga. Rzeczywiście zgłodniałam. Nie uwierzysz w mój sen.
Moi drodzy, jeszcze raz wielkie, gromkie brawa dla klasy czwartej A i dla wszystkich artystów, którzy tutaj przed nami wystąpili. Jak się okazuje, Mickiewicz, czyli my wszyscy jako szkoła dzisiaj jesteśmy ekologiczni. Szukamy tej ekologii wszędzie, szukaliście przez ostatnie dni, tygodnie w poezji Adama Mickiewicza, w twórczości plastycznej, którą na korytarzu wyeksponowano. Można ją znaleźć. To jest piękna poezja, to jest wspaniały patron, patron, który zawiera bardzo wiele, bardzo wiele ważnych rzeczy dla nas i takich wskazówek. I naszym zadaniem będzie wyszukiwanie takich wskazówek. W tym roku to ekologia. Mam nadzieję, że dzisiejszy ten pokaz zapadnie Wam w pamięci, bo naprawdę bardzo wspaniale i nowocześnie został przygotowany. Mieliśmy tu do czynienia i z przedstawieniem, i tutaj z relacjami telewizyjnymi dzięki naszej wspaniałej szkolnej grupie reporterów. Moi drodzy, ale tego programu by oczywiście nie było, gdyby nie główny reżyser i autor scenariusza, pani Justyna Ślimak. Pani Monika Góruk, która przygotowała recytację. Pan Piotr Marciniak, który przygotował wraz z reporterami Pani Magdalena Oliwa i pani Monika Hrynkiewicz, które zadbały o wspaniałe, piękne dekoracje i rekwizyty. Dzięki pani Aleksandrze Ciszman nasz Mickiewicz mógł usiąść w pięknym, wspaniałym fotelu. Oprawę muzyczną jak zwykle przygotował dla nas pan Łukasz Sebeńko. Tak. No to pan Łukasz zdobył teraz serca wszystkich. Oczywiście poczet sztandarowy przygotowała pani Anna Gala. No i wielkie podziękowania dla klasy czwartej A i dla Julii Król za ten spektakl. Oraz klasy siódmej C za pomoc w przygotowaniu tego wydarzenia. I moi drodzy, zanim rozejdziemy się za chwilkę do klas, to przypomnę jeszcze dzisiaj, że oczywiście o godzinie 16 zaczynamy Wielki Mickiewiczowski Festyn, na którym też ekologia będzie obecna w każdym momencie i w każdej chwili. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy dzień to będzie dzień patrona, w którym Mickiewicz splecie się mocno z działaniami ekologicznymi.